Witam Państwa ponownie. Kiedy jesteśmy dziećmi, mówi się nam, że musimy nauczyć się przegrywać, choć przegrywanie rzadko bywa przyjemnym doświadczeniem. Bohater naszej dzisiejszej historii, dorastając, czuł się przegrany i robił różne rzeczy, które miały podnieść jego poczucie własnej wartości. Między innymi zażywał narkotyki. Ale ostatecznie został wygranym, który potrafi pomagać innym w pokonywaniu życiowych porażek, a stało się to, kiedy jego serce, umysł i życie zostały wyzwolone.
Jak to się stało?
Poszedłem z kolegą ściąć choinkę na święta. Przed Bożym Narodzeniem Straż Leśna pozwala na to. Pod śniegiem nie zauważyłem, że to już krawędź klifu i poleciałem.
Masz szczęście, że skończyło się na skaleczeniu nogi. Mogłeś złamać kark.
Tak, zawsze byłem ofermą.
Będzie miał kto odwieźć cię do domu po zastrzyku?
Pewnie.
No to dobrze, bo to silny środek, możesz być nieprzytomny.
Przedstawiamy Państwu kolejną audycję z cyklu Wyzwolony, realizowanego przez Pacific Garden Mission w Chicago po to, by poprzez prawdziwe historie prawdziwych ludzi głosić światu radosną nowinę. Bezdomność ma wiele korzeni, ale głównym jej owocem jest utrata nadziei. Właśnie przywracanie bezdomnym nadziei było najważniejszym celem George'a i Sary Clark, kiedy w 1877 roku otwierali skromny przytułek w samym sercu dzielnicy biedy w Chicago, który później nazwany został Pacific Garden Mission. Dzięki ludziom dobrej woli wspierającym misję finansowo, jej drzwi od tamtej pory nigdy nie zostały zamknięte. Obecnie codziennie setki mężczyzn, kobiet i dzieci otrzymują tu pożywne posiłki, czyste ubrania i wygodny nocleg, a także niezbędną pomoc medyczną i dentystyczną. Wszystko to za darmo. Zaś duszpasterze i misyjni doradcy w duchu miłości mówią im prawdę o rzeczywistych źródłach ich niepowodzeń i zapoznają z tym, który jako jedyny może zmienić ich życie. To samo przesłanie miłości i prawdy dociera do milionów ludzi poprzez nasze słuchowiska. Do słuchaczy na całym świecie. Oto program numer 2915 z cyklu Wyzwolony. Audycja, która da wam do myślenia.
Okłamałem lekarza i po zastrzyku z silnym środkiem przeciwbólowym wsiadłem do samochodu i pojechałem do domu. Wokół szalała śnieżyca, drogi były śliskie, widoczność prawie żadna. Rzeczywiście, po chwili odleciałem. Kiedy się ocknąłem, pomyślałem, że zamknięto mnie w jakiejś krypcie. Dopiero po chwili uświadomiłem sobie, że mój samochód leży na boku. Wybiłem nogą szybę, wyczołgałem się przez okno i odkryłem, że jestem na środku zamarzniętego potoku. Nie zdawałem sobie sprawy, że jestem w szoku i mam złamane 3 żebra. Wiedziałem tylko, że zamarzam w mojej cienkiej kurteczce. Zdezorientowany z powodu leków i wypadku, ledwo trzymając się na nogach, ruszyłem w kierunku wzgórz. Potykałem się, upadałem i znów podnosiłem, coraz głębiej pogrążając się w gęstym lesie.
W rzeczywistości bohater tej historii pogrążał się coraz głębiej już od wielu lat, ale to miało się zmienić. Ta ciemna noc miała okazać się przełomem w jego życiu. Prawdziwa historia Jacka Franklina już teraz w Wyzwolonym.
Urodziłem się w 1940 roku jako najmłodszy z piątki dzieci. Ojciec uprawiał kukurydzę na setkach akrów w pobliżu St. Annie w Illinois. Nigdy w niczym nie byłem tak dobry jak mój trochę starszy brat Rodney, ani w nauce, ani w sporcie. Pewnego ranka ojciec zabrał mnie na polowanie na wiewiórki i pozwolił mi nieść siedmiostrzałowy sztucer, ale nawet w tym zawiodłem.
Polowaliście cały dzień i wracacie z pustymi rękami?
No, a mieliśmy rano jedną wiewiórkę. Pozwoliłem Jackowi strzelić, ale chybił, więc sam ją zastrzeliłem, a potem uparł się, że zaniesie ją do domu.
No i gdzie ona jest?
No, trzymał ją za ogon, no i mu wypadła. Widziałem tylko, jak się toczy po zboczu. Zawalił sprawę.
Szkoda.
Ja nie wiem, co jest z tym chłopakiem. Wygląda na to, że nic nie potrafi porządnie zrobić.
Czułem się strasznie tego dnia, płakałem przez całą drogę do domu, ale tak było zawsze i ze wszystkim. Kiedy grając w softball biegłem, żeby złapać umazaną błotem piłkę, wpadłem wprost na trenera. Jako nastolatek miałem silny trądzik, tak że inne dzieciaki naśmiewały się ze mnie. Zajadałem więc problem, aż w końcu nabawiłem się nadwagi. Z tego też zaczęli się nabijać. I z moich białych rękawiczek, które nosiłem z powodu egzemy na rękach. W drużynie piłkarskiej byłem chłopakiem od podawania wody i pewnego wieczoru potknąłem się o swoje tłuste nogi i upadłem na twarz, całą wodę wylewając na siebie, ale tłum miał uciechę.
Jack, nic dziwnego, że się wtedy wywróciłeś. Po prostu musisz stracić parę kilogramów.
Jestem dobry w traceniu wszystkiego z wyjątkiem wagi, mamo.
Powinieneś zacząć ćwiczyć. Nic, tylko siedzisz i grasz na gitarze.
To jedyna rzecz, która jako tako mi idzie. Chciałbym założyć zespół.
No i co będziecie robili?
Grali na zabawach, coś w tym rodzaju.
Tymczasem zabieram cię do lekarza. Może przepiszą ci coś, co pomoże ci schudnąć.
Lekarz przepisał mi amfetaminę, z powodu której stałem się taki nerwowy, że nie mogłem spać. Więc inny lekarz przepisał mi pigułki na sen. Wkrótce brałem leki z trzech różnych recept. W wieku 14 lat założyłem zespół rockowy i pomimo trądziku całkiem nieźle radziłem sobie grając i śpiewając przed tłumem. Zanim znalazłem się na Uniwersytecie Illinois, gdzie założyłem kapelę, brałem już 40 pigułek dziennie, środki pobudzające i uspokajające. Jesienią rodzice wysłali mnie do koledżu w Los Angeles, gdzie odkryłem płynny metadon, który wstrzykiwałem sobie razem z morfiną. Pewnej nocy, po przedawkowaniu, wpadłem w taką wściekłość na siebie, że stłukłem sobie twarz. Jestem do niczego. Nieudacznik! Śmierdziel! Gnój! Flejtuch! Tłusty, obrzydliwy flejtuch! Trudno w to uwierzyć, ale stłukłem sobie twarz na krwawą miazgę, a następnego dnia kłamałem, mówiąc, że brałem udział w bójce. Po półtora roku wróciłem do Illinois i stworzyłem kolejny zespół rockowy, który grał razem przez wiele lat. W 1964 umarł mój ojciec. Tego samego roku spędzałem wakacje w Colorado, gdzie tak bardzo mi się spodobało, że 2 lata później zerwałem z zespołem i przeprowadziłem się do Denver. Utrzymywałem się z pisania i wygłaszania monologów komediowych oraz wykonywania magicznych sztuczek pod scenicznym pseudonimem Nick Christopher. Dziękuję, dziękuję bardzo. A teraz chciałbym zaśpiewać.
Ej, ej, ej! Ej ty! Zaśpiewaj moją ulubioną piosenkę!
Bardzo chętnie, powiedz tylko jaką.
Zaśpiewaj moją ulubioną piosenkę The Honey Dripper! Albo cię zabiję! No! Słyszysz? The Honey Dripper. Okej?
<laughs> Bardzo mi przykro. Znam wiele piosenek, ale jednak nie wszystkie. A tej właśnie nie znam.
Powiedziałem śpiewaj!
Zaśpiewałbym, gdybym umiał, ale nie mogę zaśpiewać czegoś, czego nie znam.
No.
Za to zadedykuję ci moją kolejną piosenkę.
Ale przestań! To nie to, czego chciałem!
Staram się jak mogę, proszę pana.
Śpiewaj The Honey Dripper! Albo wepchnę ci tę gitarę do gardła.
O, rozumiem. W takim razie Odkładam gitarę za siebie i staję przed nią. O tak.
Jesteś jakimś magikiem, czy co?
Jeżeli uda ci się przejść obok, możesz mi wepchnąć gitarę do gardła. I jak?
No, ty już nie bądź taki mądry, cwaniaczku. A, tak. Idę poszukać lokalu, gdzie mi zaśpiewają moją piosenkę. No.
Cóż, odchodzi prezes mojego fanklubu. Wracamy do naszej piosenki. Z czasem rzuciłem sztuczki magiczne, ponieważ nie da się czarować, kiedy jest się naćpanym. Próbowałem rzucić prochy, ale ból był taki, że szybko znów po nie sięgałem. Większość artystów estradowych brała heroinę i nikt nie próbował nawet tego ukrywać. Na ogół mieliśmy wspólną garderobę. Pewnego dnia podsłuchałem rozmowę konferencjera z dealerem narkotyków.
Przepraszam za spóźnienie, ale wiesz jak jest. Musiałem najpierw zaopiekować się kasą klientów.
Dobra, dobra, dawaj, płacę gotówką.
Razem z tym, co już mi wisi?
Wszystko, co ci się należy, trzymaj, no.
A nie masz nic przeciwko temu, że przeliczę?
A licz byle szybko. Daj mi w końcu ten towar.
Spokojnie, mnie się nie spieszy.
Może tobie nie, ale mnie tak, dawaj działkę.
Liczę, Joy, nie przeszkadzaj, bo się pomylę.
Błagam.
<laughs> Zabawny jesteś. Może jeszcze na mnie zaszczekasz.
Co?
Powiedziałem, szczekaj, szczekaj jak pies. <laughs> No szczekaj.
Stałem tam i słuchałem, zastanawiając się, czy może mam właśnie jakiś odlot. Kilka dni później Joy postanowił zerwać z nałogiem i wszedł w głód narkotyczny. Prosił mnie, żebym został z nim w pokoju w czasie, kiedy będzie przechodził odstawienie.
Zostań ze mną, Nick. Nie zostawiaj mnie, choćby nie wiem co.
Spróbuję.
Jak już będę czysty, rzucę nawet trawkę. I jak już skończę z twardym towarem, nie będę brał niczego innego.
Widziałem, jak Joy przechodził cały ten proces. Miał dreszcze, cieknący nos i oczy, a potem skurcze żołądka. Marihuana nic nie pomagała. Leżał w łóżku, zwijając się z bólu, rozrywając prześcieradła. Nagle wyskoczył z niego i podbiegł do okna. Myślałem, że chce wyskoczyć, więc złapałem go i trzymałem.
Puść mnie, Nick, odejdź!
Ulica jest 4 piętra niżej, Joy!
Nic mnie to nie obchodzi, puść mnie!
Nie!
Masz, weź kawałek szkła, Nick.
Rzuć to, Joy! Twoja ręka krwawi!
Weź to i zabij mnie! Po prostu zabij, rozumiesz?
Przestań! Przestań!
Joy wpadł w szał i uciekł, ale wylądował w szpitalu psychiatrycznym. Nie on jeden miał takie problemy. Jedna z tancerek rozkładała sobie łóżko polowe w kącie garderoby i leżała na nim, łkając i trzęsąc się cała aż do czasu swojego show. Wtedy jej mąż dawał jej działkę, żeby mogła występować przez 20 minut. Po występie kładła się u moich stóp, patrząc na mnie wzrokiem zaszczutego zwierzęcia.
Nick, ty mnie rozumiesz, prawda, Nick? Ten ból. Ja nie mogę znieść tego bólu.
Zostaw moje biedne nogi, Angie.
Nick, ja potrzebuję pieniędzy. Ja muszę wziąć działkę.
Nie.
Musisz mnie zrozumieć.
Jasne, jasne.
Musiałam sprzedać moje dzieci. Rozumiesz to?
Tak, rozumiem.
Urodziły się już uzależnione przeze mnie. Przez swoją własną matkę.
Zejdź z moich nóg, Angie. Muszę już iść.
Ten koszmar mnie dręczy cały czas, Nick. Ja widzę ich buzię. Ja widzę, jak cały czas chodzą w kółko, płacząc za swoją mamą.
Przestań. Dość.
Budzę się z krzykiem. Nick.
Nie potrafiłem jej pomóc. Byłem w tej samej sytuacji i też nie potrafiłem przestać. Wiedziałem, że skończę z twarzą szarą jak popiół i szklanymi oczami bezmyślnie wlepionymi w bezsensowną przyszłość, a jedyną ulgą będzie kolejna działka. Czasami podczas występu, kiedy spojrzałem w dół na gitarę, nie widziałem moich dłoni. Widziałem tylko wielkie, futrzane pająki pełzające po instrumencie. A głos, który słyszałem w głośnikach, bynajmniej nie był mój. W końcu kierownik mnie wylał. Dzieciak, który potykał się na boisku piłkarskim, znów potknął się i zaprzepaścił swoją karierę. Nick Christopher był skończony. Miałem leśniczówkę w Evergreen, a ponieważ chciałem zostać w Colorado, zatrudniłem się w wydawnictwie jako szef reklamy. Próbowałem skończyć z prochami, ale w tej pracy presja była taka, że nawet normalni ludzie byli wciąż spięci i podenerwowani. Wszyscy, z wyjątkiem jednego.
Dzień dobry, Jack. Czy to projekt kolejnej reklamy?
Chciałbym, ale nie skończę go przed drugą, bardzo mi przykro.
To nie ma problemu, odpręż się.
Odprężyć się w tym miejscu, kiedy jestem do tyłu z projektem, a ciebie to nie martwi?
<laughs> No nie aż tak. Poza tym, co by to dało, gdybym wrzeszczał i wymachiwał rękami? Okej, okej, widzimy się o drugiej.
To był Buford Marsh. Jego opanowanie mnie zdumiewało. Byłem pewny, że odkrył jakieś nowe środki i też takich chciałem. Starając się poznać jego tajemnicę, zaprosiłem go na lunch.
Cieszę się, że możemy porozmawiać w spokoju poza biurem, Jack. <laughs>
Myślę, że ja się cieszę bardziej, Buf. Pewnie wiesz, że jesteś dla mnie prawdziwą zagadką.
Ja? Zagadką? <laughs> No nie ma we mnie nic tajemniczego. O co ci chodzi?
No cóż, pracujemy pod strasznym ciśnieniem i większość z nas to okazuje. Ty jeden, jak się wydaje, nigdy nie ulegasz presji.
No ty też możesz taki być, Jack.
Pracuję nad tym. A ty pewnie mógłbyś mi pomóc.
Ja.
Chciałbym wiedzieć, co bierzesz.
Co? Ja? Co?
Cokolwiek to jest, środki uspokajające, barbiturany, muszę to wiedzieć, żebym mógł zacząć brać to samo.
Naprawdę chcesz wiedzieć, co biorę?
No pewnie.
No to proszę. Cały czas noszę to w kieszeni płaszcza.
Książka?
Tak, książka.
Chcesz powiedzieć, że to fałszywka z dziurą na pigułki w środku?
Nie, to nie jest fałszywka. No. I nie ma tam dziury i nie potrzebuje pigułek.
Co?
Ta książka to Słowo Boże.
Uznałem, że to świr, ale pozostaliśmy przyjaciółmi, nawet gdy znalazłem sobie inną pracę, do której dojeżdżałem 50 kilometrów. Tam miałem łatwy dostęp do narkotyków, ale nadal symulowałem chorobę, żeby wyciągać morfinę ze szpitala. Przed świętami Bożego Narodzenia w 1970 roku zadzwonił mój brat Rodney, który właśnie wrócił z Wietnamu, gdzie służył jako pilot.
Jack, w Wietnamie przydarzyła mi się najwspanialsza rzecz, jaka mnie spotkała w życiu.
Tak? A co takiego?
Oddałem swoje życie Chrystusowi.
O, to ostatnia rzecz, jakiej bym się po tobie spodziewał.
Pewien pilot wyłożył mi sens Ewangelii. Tak jasno, że nie mogłem zaprzeczyć prawdzie.
No, zawsze wiedziałem, że musi być jakiś Bóg.
Jest i kocha nas tak bardzo, że posłał Jezusa, żeby umarł zamiast nas.
Mam pewne wątpliwości. Tyle wokoło śmierci i nieszczęścia.
To dlatego, że ludzie zostali oddzieleni od Boga. Bez Jezusa nie można zwyciężyć. Chciałbyś się pomodlić i przyjąć Go? Teraz?
Raczej nie.
Wiem, że kiedyś często się kłóciliśmy, Jack, ale kocham cię, bracie, i chciałbym, żebyś miał w duszy taki sam pokój jak ja.
Nie martw się o mnie, dobrze?
Ja się nie martwię. Modlę się za ciebie i za resztę rodziny.
Potrzebowałem modlitwy. Tego roku miałem 7 wypadków samochodowych i 5 aut poszło na złom. Nadal brałem narkotyki i przyjaźniłem się z Bufordem. W 1971, 2 tygodnie przed świętami, pojechaliśmy w góry Sugarloaf po choinkę.
Dobra gimnastyka, takie brodzenie w śniegu.
Ile płacimy leśnikowi za każde ścięte drzewo?
$1,5.
Ach, no niewiele.
No tak, ale ja muszę teraz mocno oszczędzać.
A wygląda to tak, jakbyś się wcale nie przejmował tym, że straciłeś pracę.
Bóg się o nas zatroszczy. Nauczyłem się nie kwestionować jego działania. Kiedy pozwala, by coś działo się w naszym życiu, to zawsze ma w tym jakiś cel. Jesteś cały, Jack?
Zraniłem się w nogę! Nie zauważyłem, że to krawędź zbocza.
No. Chodź, pomogę ci wrócić do samochodu.
Rana była pretekstem, aby wyciągnąć od lekarza sporo leków uśmierzających ból. Brałem również Demerol, amfę i morfinę. 28 grudnia poszedłem do innego lekarza, który dał mi zastrzyk. Zemdlałem za kierownicą, wracając do domu. Uderzyłem w jakąś ciężarówkę i stoczyłem się ze zbocza do zamarzniętego potoku. Z nogą w gipsie przedzierałem się przez dzikie, zarośnięte tereny, a drzewa rwały na mnie ubranie. 2,5 godziny później wytoczyłem się z lasu na autostradę i przewróciłem się w zaspę prawie pod koła przejeżdżającego radiowozu.
Co pan tu robi na tym pustkowiu?
Zgubiłem się. Mój samochód stoczył się ze skarpy i zgubiłem drogę.
Spokojnie. Chodźmy do mojego samochodu, tam jest cieplej. Oho, noga w gipsie. Pomogę.
Całkiem skostniałem. Nie mogę się ruszać.
Chwilę, zaraz zwiększymy ogrzewanie. No?
Ciepło. <laughs> Będę żył. Dziękuję.
Już, już. Co się stało z twoim ubraniem?
Nie wiem. Chyba podarło się na tych krzakach.
Boso i prawie nagi w tej śnieżycy. Dzięki Bogu, że nadjechałem w porę.
Tak, ja widziałem światła miasta i próbowałem iść w ich kierunku, ale coraz bardziej się oddalałem.
Mhm. Znowu wzywają mnie do wypadku, no i nie mogę odwieźć cię do szpitala w Denver. Chcę czy nie, ale muszę zostawić cię w twoim domu.
W porządku. Poproszę kogoś, żeby przyjechał i mi pomógł.
Okej.
Pomógł mi dostać się do kuchni i odjechał. Doczołgałem się do łazienki i nasypałem sobie pełną garść pigułek nasennych. I wtedy zobaczyłem swoje odbicie w lustrze. Sina z odmrożenia twarz i zbolałe oczy. Wyrzuciłem pigułki i zadzwoniłem do Buforda. Przyjechał z żoną i dziećmi i z jedzeniem, by ponownie przywrócić mnie do życia. Przy ogniu jest tak dobrze.
Tak, a na zewnątrz cały czas sypie. Dziś Sylwester, Jack.
Jakoś nie chce mi się świętować. A, moje żebra.
A jak tylko pogoda się poprawi, to zawieziemy cię do szpitala w Denver.
Nie wiem, co bym bez ciebie zrobił.
No po to ma się przyjaciół.
Buf, dlaczego Bóg kpi sobie z ludzi, dając im coś, co nazywa się życiem, a co zamienia się w jeden wielki koszmar?
Bóg nie kpi sobie z ludzi, Jack. To ludzie kpią sobie z Boga, próbując odgrywać Boga w swoim życiu.
Starałem się być dobrym człowiekiem i nie udało mi się. Zawaliłem prawie wszystko, za co się zabrałem.
A teraz zastanawiasz się dlaczego, co? Zobaczmy, co mówi na ten temat Słowo Boże. Wszyscy zgrzeszyli i brak im chwały Bożej. To myślisz, że jesteś lepszy?
Zawsze uważałem, że jestem trochę gorszy od innych.
Dopóki nie zaufamy Chrystusowi jako swojemu Zbawicielowi, wszyscy jesteśmy buntownikami przeciwko Bogu. No i na tym polega nasz grzech. Czy kiedykolwiek brałeś pod uwagę Bożą wolę w swoim życiu?
Nie.
A czy brałeś pod uwagę własną wolę w swoim życiu?
Cały czas, chyba jak każdy.
No, pewnie. Wszyscy grzeszą. Ale przychodzi taki czas, kiedy odkrywamy, że nasza własna wola nas zabija i zaczynamy pytać, jaka jest wola Boga.
A jaka jest?
To jest Syn mój umiłowany, Jego słuchajcie.
To znaczy Jezusa.
Tak.
A co Jezus mówi?
Chodźcie do mnie wszyscy, którzy jesteście spracowani i obciążeni, a ja wam sprawię ukojenie.
Jak? W jaki sposób mamy przyjść do Niego?
Przez wiarę, Jack. Tym, którzy go przyjęli, dał prawo stać się dziećmi Bożymi, tym, którzy wierzą w imię Jego.
Jeśli to prawda, jeśli Jezus daje pokój umysłu, jaki widziałem w Tobie, to chcę Go.
Powiedz mu to, Jack. Możesz mówić z Bogiem tak samo, jak rozmawiasz ze mną.
Boże, Wiem, że jestem grzesznikiem i żałuję za grzechy, jakie popełniłem przeciwko Tobie. Chciałem, żebyś zmienił moje życie. Pomógł mi uwolnić się od narkotyków. Wiem, że umarłeś za mnie na krzyżu. Proszę, wejdź do mojego serca. Przebacz mi moje grzechy i stań się moim Zbawicielem. Amen. Kiedy wstałem z kolan, z telewizora zaczął dochodzić wielki hałas.
Popatrz na to, Jack.
Musi być północ. Nowy Jork świętuje Nowy Rok.
A wiem, gdzie odbywa się teraz znacznie większe świętowanie.
Gdzie?
W niebie. Biblia mówi, wielka jest radość wśród aniołów bożych z każdego grzesznika, który pokutuje. To o tobie, Jack. To z twojego powodu świętują.
Położyłem się, oczekując objawów odstawienia. Brałem w końcu od 15 lat. Ale Bóg uczynił cud w moim ciele i nie doświadczyłem ani jednego objawu. Wróciłem do pracy, ale sprośne słownictwo, jakiego tam używano, raziło mnie, więc zwolniłem się i zamieszkałem u Buforda i jego rodziny. I uczyłem się, jak żyć dla Chrystusa.
Nigdy nie widziałem, żeby ktoś tak chłonął słowo jak ty, Jack.
Wiem, że to jest prawdziwa odpowiedź, Buf. Gdybym tylko to wszystko wiedział, kiedy dorastałem.
Tak. Jezus jest prawdziwą odpowiedzią na grzechy ludzkości.
I młodzi ludzie muszą poznać Bożą prawdę, zanim wróg ich wciągnie.
Może powinieneś zastanowić się nad pracą z dziećmi.
Bardzo bym chciał. Mógłbym wykorzystać niektóre z magicznych sztuczek, które niegdyś robiłem.
Pewnie możesz je odnieść do Ewangelii.
To nie będzie trudne. W końcu magia to oszustwo, tak właśnie postępuje z nami diabeł. Myślisz, że wiem już wystarczająco dużo, żeby zacząć?
Pewnie. Znasz Chrystusa i wiesz, że został ukrzyżowany za grzechy ludzkości.
Z Chrystusem jestem ukrzyżowany. Żyję już nie ja, ale żyje we mnie Chrystus.
Jack, w każdym, kto narodził się na nowo, żyje święty Duch Boży i On będzie cię prowadził.
Przez rok pracowałem w młodzieżowym ośrodku chrześcijańskim gdzie doprowadziłem wiele dzieci do wiary w Chrystusa. Później w chrześcijańskim szpitalu prowadziłem studia biblijne. Podróżowałem też po świecie jako misjonarz. Śpiewałem, robiłem magiczne sztuczki i opowiadałem historię mojego życia. Świadczyłem milionom ludzi i widziałem tysiące tych, którzy uwierzyli w Jezusa Chrystusa. I nie ma w nikim innym zbawienia, gdyż nie dano nam ludziom innego imienia, przez które moglibyśmy być zbawieni.
W programie numer 2915 z cyklu Wyzwolony wysłuchaliśmy prawdziwej historii Jacka Franklina. Wyzwolony produkowany jest przez Pacific Garden Mission po to, by poprzez prawdziwe historie prawdziwych ludzi pokazać, że jeśli twoje życie jest puste, może zostać wypełnione po brzegi. Pamiętaj, że o każdej porze dnia i nocy możesz zadzwonić do Pacific Garden Mission w Chicago i porozmawiać z kimś, komu na tobie zależy. Ktoś czeka na twój telefon. Nasz adres: Głos Ewangelii, 00441 Warszawa, ulica Zagórna 10. Telefon 022 621 28 38. Adres dla słuchaczy w Stanach Zjednoczonych: Pacific Garden Mission, 646 South State Street, Chicago, Illinois 60605. Telefon 312 922 14 62.